Cześć kochani, z tej strony Azalia i jesteśmy dzisiaj znowu z moją plantacją mniszka lekarskiego, bo widziałam pewnego TikToka, <laughs> na którym dziewczyna przygotowała spaghetti z łodyg mniszka. I jest to coś, co postanowiłam wytestować, więc mam dzisiaj ze sobą koszyczek i żeby się ubrudzić, wzięłam też ze sobą rękawiczki i sekator, chociaż wątpię, żebym potrzebowała sekatora do mniszka. Ale dobra. Potrzebujemy samych łodyg bez kwiatostanów, dlatego świetnie nadadzą się też takie mniszki, które są już przekwitnięte. Więc co, ja zabieram się do pracy, nazbieram troszkę, a potem zapraszam Was do mojej kuchni. Ok, więc na patelni mam właśnie rozgrzaną oliwę z ząbkiem czosnku, trochę soli i chili. I teraz nasze umyte i osuszone łodygi mniszka wrzucam na patelnię. I one mają się dusić pod przykryciem. Muszę to jakoś... Ja jestem fatalna w kuchni w ogóle, więc... Dobra, złamię je trochę. Muszę je przykryć. Dobra, i pod przykryciem dusimy je, aż zmiękną, więc zaraz do was wracam. Okej, myślę, że to już. Nie wiem, czy w ogóle widać w kamerze, w tym kadrze, bo tak szczerze ustawiłam i nawet nie sprawdziłam. Yy, widzicie, jak to wygląda? Okej, powiedzmy, że to tak powinno wyglądać. Nawet szalone. Dobra, ale najważniejsze pytanie, jak to smakuje? Więc uwaga, robimy test, wezmę sobie jednego. Nie mogę tego napić. Dobra, wezmę tego. Ale ma wyrazisty smak. Bardzo zielne, trochę gorzkie, tłuste od tej oliwy, ale nawet ciekawe. Ja bym tu pieprzu dowoliła, ale ja wszędzie pieprz wrzucam.
Trochę gorzkie, ale fajną ma strukturę. Ciekawe, bardzo ciekawe. Ej, rewelacja. Aż zostawię rodzinie do spróbowania. Jest dobra. <laughs> Nie wiem, jak ja ustawiłam tę kamerę. Mm. Dzięki wielkie za oglądanie. Nasze spaghetti z mniszka wyszło. Tak jak mówię, trochę gorzkie, ale nawet zjadliwe. Dobre takie. Ja zjem i zostawię rodzinie pewnie trochę. Więc działa, wytestujcie. Bardzo ciekawy smak. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia za tydzień.